Hej. Dzisiaj gramy sobie w Tower of Hell. Ale jeśli spadnę, poda oku. Jeżeli spadnę, muszę powiedzieć swoim prawdziwym głosem coś. Na przykład coś. Oj! He. Ko... Łatwiej. O! A! Śmierć się nie liczy. Ha. Co tak szybko? Fuck. Aha. Dobra, jedziemy. Fajnie, że mam lagi. O nie. Ale muszę być. To się nie liczy. A. Mama. Mama. Dawaj. A. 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 Dawaj. Nie. Mamo? Mamusiu? Tatusiu? O kurde. Trzy, cztery. Dobra, witam was. Yy, teraz story time. Tylko prawdziwy czy nieprawdziwy? Poczekaj, bo ja mam tyle tych story time'ów, że muszę się przemyśleć. Sobie przemyśleć. O. Hmm. Hmm. Mm. Serio, tutaj był mój ła... O! Mam! Dobra. Jestem z Torunia, wiał. Wow, nie wiedzieli. W sumie nie wiedzieliście.
No ale dobra. Ku... Byłam sobie z siostrą w sklepie. Nie w sklepie. O, Toruń Plaza. Dobra. I w tym Toruń Plaza yy, zwiedzaliśmy sobie, zwiedzaliśmy sobie ten Toruń, Toruń yy, Plaza. No i zapytałem się siostry, yy, pójdziemy na Maka. Ona się zgodziła, kurde, nie? No dobra. No i ona zamówiła. Wiecie, ile było kolej... Kol... Wiecie, jaka była kolejka? Przy tym kiosku, kiosku, czy jak to się tam mówi, kiosku? Nie? Yy, I my chyba z pięć dziesięć minut czekaliśmy, bo była kolejka. No i siostra mi zamawia hamburgera i crispy. Nie, nuggetsy, frytki. I no i te, i picie. No kule, bo co innego. Nie? Yy, I my tak stoimy przez dziesięć dwadzieścia pięć minut i nagle moja siostra zauważyła rapera. Znaczy nie wiem, czy to rapera, ale nie wiem. No jakby tam śpiewał. I ona go tak znalazła. Jej morda była skwaśnią. No, była w szoku. On takie... <gasps> O ku... Nie? I ona tak bierze telefon, pyta się. E, idę z nim zro... Ej, mam z nim zrobić zdjęcie. No ja mówię, jak chcesz. No i ona poszła. Zapytała się go tak, on był z przyjacielem. No i on się zgodził. Wysłała to je, jej chłopakowi, Karolowi. Nie wiem, po co podaję jego imię, ale... Co? Kurwa! Oj. Yy. No i ona taka w szoku. I jak my wracaliśmy z tego, tej Toruń plaży, to ja sobie tam pozjeżdżałam na tej zjeżdżalni. I? Bo tam jest zjeżdżalnia, jakbyś nie wiedział. Nie wiedziała, nie wiedział. Co za baba wrac... No dobra. No i my wracamy. Jest Uniwersytet pięć. Nie, Uniwersytet jeden. I my se idziemy. Czekaliśmy pięćdziesiąt minut.
I tak nagle my sobie siedzimy w tym tramwaju z dziesięć minut. Tam nagle taki chłop z koleżką. Mieszko, Mieszko, mój koleżko, nie? Yy, oni tam siedzą. I siedzą. No i siedzą, bo co, nie można sobie siedzieć? I on i taki jeden kolega chyba ich nachlany wstał, zaczął się zaczął się wydzierać na nastolatków. Tak przeklinając, miał jakiś problem. Byliśmy tam w dodatku z babcią. Nie chciałem mówić, bo nie chciałem. Życie, życie. Pozdrawiam. Yy. No i tam taka była afera. Mi było smutno. Nie, ja sobie chillowałem i grałem. No trochę ryczałem, bo się wydzierał. Łzy mi leciały. Bo on się wydzierał, bo on się wydzierał, jakby zjadł sześciu żuli. Ale dobra. On tak wstał, on tam pieprzył coś. Jakby i przy przystanku tym, nie wiem jak on tam, ale przy, wyszli ci nastolatki. Zauważyli, że ja <laughs> byłem po, po trzydziestu lub po czterdziestu pięciu minutach. Zauważyli mnie. Oni tam wyszli, bo oni nie chcieli się tam awanturować. I jego i, je, i ten tego kolega też wyszedł. A wiecie, co zrobił ten, który, wiecie? Ten, który tam, wiesz, się wy... Ten, który się wydzierał. On, jak ci nastolatki i tego kolega, to on wybiegł za nimi. Zgadnijcie co? Gleba! Wybiegnął. Biegnie. I gleba. Popchnął się w mordę. I nie no, ta Polska to jest... Znaczy Kujawsko-Pomorskie jak... Kocham. No i dobra, my wracamy. trzynaście, bo adresu nie chcę podawać. To trzynaście. <clears throat> No i my wróciliśmy. No. No. <clears throat> Kurde. No wróciliśmy. I co? Ja sobie zacząłem. Ja przytulałem siostrę i powiedziałem: To był jakiś zib. Ona się zaśmiała, powiedziała fri, fr, fr, ek. Tak nie można. Powiedziałam, że to jakieś zgniłe jajo, a, a wy co myśleliście? A, ziby. To się leczcie. No, no, no gówno. No i gówno, co mnie, co was to? No gówno was to! Y, mam, py mam pytanie, bro. Takie, że żadne. Elo? Znaczy nie elo. Bro, mam pytanie. Protower? Grać? Dobra. A kolejne mam pytanie, takie, że żadne.